Cześć! Tym razem zapuścimy się na południowe Mazowsze, do ziemi radomskiej i mimo takiej szarej pogody obejrzymy pozostałości po dawnym folwarku. Wieś, w której się znajdujemy, przez sto trzydzieści lat pozostawała w rękach jednej rodziny, która w połowie dziewiętnastego wieku postawiła tu pałac otoczony parkiem, zabudowania folwarczne po drugiej stronie drogi oraz kościół. Przed drugą wojną światową u kolejnych już właścicieli tych dóbr gościł oddział kawalerii Wojska Polskiego. Na zdjęciu z trzydziestego trzeciego widać właścicieli i kilku oficerów na schodach pałacu. To zdjęcie też zostało zrobione podczas wizyty kawalerzystów. Pałac nie przetrwał niestety do dzisiejszych czasów, został spalony w czterdziestym czwartym, a jego mury wysadzono w latach sześćdziesiątych i zbudowano na jego fundamentach szkołę. Skupimy się więc na samym folwarku. Chodźcie z nami! Najciekawszy zachowany budynek to dziewiętnastowieczny murowany spichlerz o imponujących rozmiarach. Ma aż cztery kondygnacje i ciekawą formę z galerią arkadową, która zdecydowanie dodaje mu szyku. Oglądanie zaczniemy sobie od samej góry. Wszystkie stropy i podłogi są tu drewniane i najbezpieczniej można czuć się w okolicach schodów. Tu lepiej nie stawać.
Po wojnie utworzono tu państwowe gospodarstwo rolne, które weszło w skład kombinatu Iglopol i większość zabudowań pochodzi właśnie z tych czasów.
Uwaga na dziurę!
No właśnie, tutaj o mało co nie spadłem. Tutaj. No. I delikatnie nadlatuje takie.
Ten budynek jest w najgorszym stanie, ale znaleźliśmy tu kilka dokumentów i jeden z nich to zeznania poszkodowanego kierowcy zakładowego, który miał potyczkę z rowerzystą.
Dobrze trzymam?
Mhm. Do zobaczenia!
Jeśli mam być szczery, to na moich s- s- koledzy z mojego roku powiedzieli, że na trzecim dostanę. C'est la vie.